piętnastego grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Tak wygląda zaśnieżony, nieodśnieżony rynek Kościuszki w Białymstoku. Odśnieżone tylko wąskie przejście dla ludzi. Cały rynek nieodśnieżony. To akurat kościół uliczny się ustawia. Usychająca choinka, zabawki, różne świąteczne ozdoby, gdzie można sobie robić zdjęcia. No i właśnie nieodśnieżony cały rynek Kościuszki. A na to wszystko przy okazji patrzy Straż Miejska. Straż Miejska i karetka pogotowia obecne z okazji kościoła ulicznego, bo ta inicjatywa, e, gdzie rozdaje się ciepłą herbatę czy zupę bezdomnym, e, jest zabezpieczana przez Straż Miejską. Ale strażnicy miejscy patrzą i nie wystawiają mandatów dla prezydenta Białegostoku za całe nieodśnieżone centrum miasta. Tak to wygląda.